Co mam zrobić, jak mam za małego?
Po pierwsze, w realnym życiu ja, mimo tego, że codziennie oglądam po kilkanaście, kilkadziesiąt prąć, widziałem w swoim życiu dwa razy tylko realne mikroprącie. Więc w zdecydowanej większości ten kompleks za małego siedzi w naszej głowie niż w realnych wymiarach prącia. Jeśli mam pacjenta, który przychodzi do mnie i mówi, mam za małego, to ja w większości kładę go na kozetkę, oglądam, badam, mierzę go i mówię, ma pan 15, 16 czy 17 centymetrów. On mówi, niemożliwe. Bo on sobie wcześniej wymierzył 10 czy 12. To jest wszystko kwestia tego, jak on to mierzył. Pamiętajmy, że mierzymy zawsze prącie od kości spojenia łonowego, a nie od skóry. Bo poduszka tłuszczowa nad spojeniem łonowym może być większa, mniejsza, to prącie może mieć większą, lepszą, mocniejszą erekcję lub słabszą, więc zawsze mierzymy od kości spojenia łonowego do końca żołędzi, albo w maksymalnej erekcji, albo tak zwany SPL, czyli Stretched Penile Length, czyli długość rozciągniętego prącia. I się okazuje, że średnia, którą mamy w Polsce, czyli około 27-13 cm we wzwodzie, jakby no ktoś ma 14-15 i mówi, że jemu jest za mało, mimo tego, że jest w górnej połowie. A ja zawsze mówię, że no średnia to jest uśrednienie, czyli i są ci, którzy mają mniej, i są ci, którzy mają więcej. Więc to jakby, no, gdyby wszyscy byli w górnej połowie, to by inna była średnia.
No tak.
A pamiętajmy, że kobieca pochwa ma 7 centymetrów. Więc to nie jest tak, że muszę mieć 25 centymetrów, żeby zadowolić partnerkę.